Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z komiksami Polska Mistrzem Polski, tom drugi i tom pierwszy. Dlaczego zaczynam od tomu drugiego? No bo ten tom pierwszy wyszedł już dawno temu, a tom drugi miał swoją premierę podczas Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli relatywnie niedawno i też po całkiem sporej przerwie od tego tomu pierwszego. Ale żeby jakby tutaj wszystko było e, po Bożemu, to zaczniemy sobie od tego tomu pierwszego. Wstępnie Wam go tam pokażę i zaraz przejdziemy sobie do tomu drugiego, ale w zasadzie na początek to okładki. Tak prezentuje się tom pierwszy. Mamy tutaj na okładce matrioszkę tak zwaną, czyli takie drewniane laleczki, chyba można tak powiedzieć, które się, prawda, odkręcało, one się tu na środku były łączone i ze środka wyciągało się inną, mniejszą laleczkę, a w tej mniejszej była jeszcze inna, i jeszcze inna, jeszcze inna. Jak ja byłem dzieckiem e, i jeździłem do moich dziadków na ferie zimowe, to tam oni właśnie taką jedną czy kilka matrioszek mieli i to była <laughs> bardzo często moja jedyna zabawka, e, która się tam znajdowała, oprócz e, supełka z pętelką, który kupowałem w kiosku i e, wypełniałem krzyżówki właśnie. Pojawiały się oczywiście e, komiksy i to chyba tam też kupowałem jedne z pierwszych, ale nie o tym dzisiejszy materiał. Tak czy inaczej, mamy tutaj twardą oprawę. Jest to taki format poziomy wydania tego komiksu. Cena na okładce pierwszego tomu to sześćdziesiąt dziewięć złotych i muszę powiedzieć, że jest to szalenie atrakcyjna cena, bo ten komiks można kupić z około czterdziestoprocentowym rabatem. Tutaj Wam jeszcze pokażę, że właśnie podczas M F-ki dostałem taki oto piękny wrys z ilustracją od Tomka Leśniaka. Jeśli ktoś z Was nie oglądał mojego filmu właśnie tego M F-kowego z tym, jakie tam zakupy poczyniłem, jakie autografy przywiozłem, no to może sobie tam wrócić, zerknąć. Historia jest taka, że ta oto matrioszka przedstawia Pawła Timofiejuka. Serdecznie Cię, Pawle, pozdrawiam, jeśli to oglądasz. No i właśnie taki był mój zamysł, żeby taka e, nawiązanie do tej okładki właśnie w formie matrioszki z Pawłem Timofiejukiem i oczywiście logiem e, wydawnictwa Timof Comics w środku się znalazło. E, zatem tak to wygląda. Mm, przejdźmy sobie tutaj jeszcze do kwestii a, stopki wydawniczej. E, Oczywiście mm, scenarzystą jest Rafał Skarżycki, rysunki Tomasz Leśniak, projekt i skład Tomasz Leśniak, wydawnictwo Timof Comics, Warszawa dwa tysiące osiemnaście. Mamy tutaj papier offsetowy, mm, który jest taki lekko szarawy, ale on bardzo dobrze oddaje jakby ten komiks. No i teraz jeszcze przejdźmy sobie do tego drugiego tomu, Mistrz, Polska Mistrzem Polski, tom drugi. Mamy tutaj piękną ilustrację, na której mężczyzna z jakimś tam, prawda, procentowym napojem leży sobie, opala się i ten nasz klasyczny taki plażowy parawan. Brakuje tylko, żeby na tych stopach znalazły się skarpety, ale to nic nie szkodzi, bo wewnątrz takie sceny też się znajdują. Prawda? W ogóle cała ta ilustracja pięknie nawiązuje do treści i do takich pewnych polskich symboli. Mamy tutaj Lecha Wałęsę, mamy jakieś szabelki, bo to przecież polska szlachta e, lubiła wojować taką szabelką. Mamy tutaj Matkę Boską Częstochowską, e, troszkę tak e, w formie karykatury, orła, koronę, Polskę walczącą, na bicepsie jakiegoś kibola i tak dalej, trunki. To wszystko mm, później w tym komiksie się znajdzie, a tutaj jeszcze na odwrocie taki oto e, rysunek z, z polskim bocianem, no bo przecież bociany to e, polski symbol, prawda? E, cena troszkę wzrosła na przestrzeni lat, siedemdziesiąt dziewięć na okładce, dalej od tego można dostać nawet czterdziestoprocentowy rabat w księgarniach internetowych. Zatem jakby tu pole do popisu ciągle pozostaje. Nie ma tutaj wolnej strony, natomiast tutaj jeszcze jest właśnie o wydanie Warszawa dwa tysiące dwadzieścia cztery i oczywiście autorzy tożsami. Pojawia się tutaj jeszcze korekta Arkadiusz Łuba. No i tak, Polska Mistrzem Polski to komiksy przede wszystkim, które są swego rodzaju komentarzem społecznym, żartem, karykaturą. Mają przede wszystkim śmieszyć, one nawiązują do różnego rodzaju polskich przywar i tak dalej, i tak dalej. O tyle, o ile ten, który był wydany w dwa tysiące osiemnastym roku, nie zdezaktualizował się, ale dla niektórych osób może być już lekko zapomniane to, do czego będą nawiązywały tu poszczególne paski, bo jakby struktura tego komiksu jest właśnie paskowa, czyli albo dana opowieść znajduje się na jednej stronie, albo w formie paska poziomego, a pod nim już jest druga krótka opowieść I to są tego typu a, gagowe rzeczy. Powiedziałbym, że mm, dzisiaj tak bym określamy memy po prostu w internecie, tak? Formy właśnie tego typu ilustracji, które się tutaj znajdują. Można rzec, że te komiksy to jest zbiór memów o Polsce i różnych polskich przywarach, polskich stereotypach i tak dalej, i tak dalej. Będą tu wyśmiewane różne strony polityczne, religijne, zawodowe, nasze polskie grzeszki i inne tego typu rzeczy. Można tutaj naprawdę szeroko bardzo, czy autorzy poszli bardzo szeroko. Mamy tutaj, prawda, pewnego arcybiskupa, który był swego czasu mocno, czy głośno o nim było, nie chcę powiedzieć, że było o nim, że był <laughs> postacią znaną, ale było po prostu o nim głośno. Szereg tego typu rzeczy, nadużywanie alkoholu, jakieś tam inne używki, właśnie to ci polscy nasi kibole, z których trochę chyba ten kraj też, nie wiem czy był znany, ale utożsamiano po prostu te, te kibolstwo z polskimi stadionami, parkami i tak dalej. Pojawiają się tutaj akcje dotyczące chociażby właśnie mm, myśliwych i szereg, szereg innych tego typu rzeczy. No, nie może zabraknąć walki polsko-polskiej, stronnictw, prawda, hetero i homoseksualnych, tęczowych różnych akcji, polityków PiSu i P O i tak dalej, i tak dalej. Kleru, no bo nie tyle samego kościoła, co kleru, nawiązań do Warszawy i naszej syreny, szereg akcji związanych z partyjniactwem. No, naprawdę dużo by opowiadać. Komiks jest mocno obszerny. Pojawiają się tutaj też bardzo fajne takie zabiegi, gdzie na dwóch stronach mamy, prawda, taką oto dużą ilustrację. Świetne wykorzystanie formy, jaką jest komiks. Była inna taka ilustracja, którą może tutaj znajdę. Ona chyba była właśnie pierwszą w takiej formule. Zobaczcie, mamy tutaj, prawda, gmach jakiegoś biurowca, okna. Tutaj panowie sobie na dole przy dymku rozmawiają, a nasz dymek znajduje się tutaj. Bardzo fajne takie właśnie zabiegi e, korzystania z tej formy, jaką jest komiks. No i później e, w tomie drugim jest pewna zmiana, zmiana, która moim zdaniem e, jest bardzo dobra, ponieważ ona pozwala e, odnieść poszczególne żarty do czasu, do zdarzeń, które miały miejsce rzeczywiście w, no, działy się na arenie polskiej historii, że tak powiem, czy też w mediach i tak dalej, kiedy te poszczególne ilustracje powstały. Mamy tu na przykład trzeciego września dwa tysiące osiemnasty rok. Tutaj już mamy na przykład październik, ale są też takie ilustracje, które trafiły do konkretnych miejsc bardziej nie chronologicznie, natomiast raczej ta chronologia w dużej mierze została tutaj zachowana. Kolory są w tym z racji też tego papieru offsetowego takie lekko spłaszczone, ale przyjemne, to znaczy to wszystko jest ze sobą spójne i bardzo dobrze wygląda, więc nie ma się tu znowu do czego przyczepić. Kolejny na przykład taki żart, który nie do końca mm, nawiązuje do, e, czy łączy się w pewien sposób z tematami społeczno-politycznymi, a jednocześnie z pewną znaną kreskówką, więc też taka fajna sprawa. O, na przykład tutaj motyw wstawaj, nowy dzień, jeszcze pięć minut, to też taka rzecz, którą, prawda, znamy e, chyba wszyscy bardzo dobrze, że no nie do końca chce nam się wstawać i nawet takie słońce czasami mogłoby powiedzieć, że nie chce mu się wstawać. Są tutaj takie proekologiczne, czy też komentarz ekologiczny do globalnego ocieplenia i tak dalej. To też mocno jakby wybrzmiewa z tych stron, upolitycznienia mediów i tak dalej, i tak dalej. No szereg naprawdę bardzo trafnych spostrzeżeń. Niektóre oczywiście mogą być lekko stronnicze, to zależy też pewnie od poglądów samych autorów. Natomiast myślę, że nikt się tutaj na nikogo nie obraża, raczej traktujemy to wszystko w ramach pewnego żartu, satyry i właśnie takiego, takiego komentarza, dającego bardziej pewną tematykę pod zastanowienie, aniżeli wskazującą na to, że ktoś jest z takiej czy innej frakcji, czy się z nią utożsamia. Ilustracje same w sobie są naprawdę bardzo fajnie wykonane, jak właśnie na e, takie gagowe, a taką satyrę, mm, kartunowy taki styl, e, znany zresztą, czy on swoją formą nawiązuje do e, sprzedawanych niegdyś w tych kioskach, o których wspominałem na samym początku materiału. Mm, były takie dowcipy, takie małe książeczki z żartami, zatem cały ten styl bardzo mocno rezonuje właśnie z tym, co znamy z tamtych dziwnych książeczek. Nie wiem, kto był ich autorem, jak one powstawały, to były bardzo już na dzień dzisiejszy odległe czasy, ale ci z was, którzy je znają, a myślę, że moi widzowie znają tego typu treści, no to troszkę taki sentyment jakby do tego tutaj jak najbardziej sobie odnajdą. A tyle w dużym skrócie. Polska Mistrzem Polski, oba komiksy bardzo, bardzo polecam. Jeśli nie czytaliście pierwszego, to koniecznie warto do niego wrócić, bo naprawdę za te pieniądze to szkoda po prostu tego nie kupić. A jak wam się spodoba, to śmiało sięgacie po tom drugi, który jest no takim kontynuacją, uzupełnieniem, bliższym nawiązaniem do bliższych już dziejów tego naszego pięknego kraju nad Wisłą. Tyle ode mnie w tym materiale. Dzięki wam serdeczne za obejrzenie. Trzymajcie się, na razie. Cześć.